Widzowie, rekord Polski top cztery świata dwa dni temu, rozumiesz? Zobaczmy. Widzowie, na szczęście jestem pro playerem w Minecrafta i ja wam wytłumaczę, co się dzieje na ekranie. Mhm, mhm, mhm. Obecnie jest ku... człowieku, no, dyskoteka, ponieważ jest reset, widzowie, świata i Polak, widzowie, uwaga, uwaga, uwaga. Jeżeli ktoś nie grał w Minecrafta, czyli prawdopodobnie jest w wieku Majusi, to już wam wytłumaczę. W Minecrafcie, żeby przejść grę, trzeba zabić smoka. Noted. Aby zabić smoka, trzeba znaleźć jego portal i go aktywować. Portal do smoka. Więc, ale żeby znaleźć portal do smoka, to trzeba w Netherze, czyli w piekle, znaleźć perły, wytradować oraz pałeczki Blaze'a. A żeby wejść do piekła, trzeba stworzyć portal. Czyli tworzymy portal do Netheru, wchodzimy do Netheru, pozyskujemy rzeczy, wychodzimy i idziemy zabić smoka. Mhm. I niektórzy to robią w siedem minut. There we go. Już chłop ma czternaście żelaza, ryby, diamenty, T N T. Goat run, widzowie. Chłop wiedział, że jest zatopiony skarb, rozumiesz? I teraz, teraz będziemy szukać, ja, będziemy drewno robić, zbieramy drewno, ale nie robimy drewna. Pewnie będziemy detonować T N T. I już mamy flint! Z pierwszego gravelu to jest Goat R N G, rozumiecie? Goat R N G, szanowni państwo. I teraz do Netheru. I do Netheru. Teraz jeszcze robimy, widzowie, narzędzia, no bo jakoś się musimy tam dostać. Wiaderko, drzwi, ponieważ drzwi, co robią, widzowie, drzwi? Uchraniają nas przed zatopie-, zatonięciem. Ktoś powiedział, Ewron, dlaczego drzwi uchraniają przed zatonięciem? Bo k***a tak działa świat. Japa. I teraz patrz, płyniesz i szukamy lawy pod wodą. Lawy pod wodą. Ktoś powie, Ewron, jak lawy pod wodą, jak woda gasi lawę. Japa. Zgubił wiadro. Brat zgubił wiadro, szanowni państwo. Musiał się wrócić po wiadro. K***wa. To czekaj, jak nie ma muzyki, to trzeba, widzowie, yy, yy, Dream Speedrun Music. O k***a. To jest dopiero nostalgia, widzowie, patrz to. O kur... O, i teraz się czuję jak na speedrunie. Teraz się czuję jak na speedrunie. I teraz, widzowie, jest robiony portal pod wodą. Dlatego drzwi, żeby woda nie wlatywała do środka. I widzowie, pierwsza minuta, jesteśmy już w Netherze. I teraz potrzebujemy bastionu! Ide... Dobra, i to jest, widzowie, idealnie. Ponieważ tradujesz ze świnkami się złotem. On się pojawił, widzowie, przy złocie! Zobacz, bum! Ja p***ole. Teraz będzie trzeba wytradować świnki. Do kogo ja to w ogóle mówię? Przecież każdy wie, co to się... Teraz trzeba wytradować świnki, choćby jedna osoba nie wiedziała, to ja do niej to mówię. I jeszcze szybsze zbieranie przez T N T, rozumiesz? On już ma złoto, on już idzie wytradować.
Teraz idziemy wytradować ze świnkami, ponieważ świnka, widzowie, bierze jedno złoto i daje ci losowy przedmiot. I my potrzebujemy od świnek perełek, żeby nie farmić pereł w normalny sposób. Robi im teraz most, żeby świnki przyszły w jedno miejsce, bo świnki są złe, że jesteśmy tutaj. Mhm. Świnki są trochę wkurwione. Już uderzyły go! Ja p***e! Słuchaj, insane reakcja. Zobacz, świnie go zaczęły napierdalać. Patrz, dwa serca. Szybko spierdolił. Kamera w górę. Zablokował się, żeby nie weszły. Ale świnie już są wkurwione również na dole. Świnie ogólnie są wkurwione. I on teraz z nimi się wymienia. Widzowie, on się już wymienia. Patrz to. Zrobił okienko, człowieku, jak w Lidlu. Rozumiesz? Lidl kasa. Pip, pip, pip. I idziemy dalej. Easy! A czemu się zmienia y, łatwy ten y, poziom trudności? Nie wiadomo. Teraz, widzowie, on sprawdza, gdzie może być forteca. Kolejna druga rzecz. Pyk, dwa, stracone H P, wiadro rzucone, chłop jest jakiś nowicjuszem chyba. I teraz, widzowie, on powinien chyba rzucić perłę. On rzuci perłę i ją zawiesi w powietrzu, bo tak można, rozumiesz, o co chodzi? Bo chłopiec jest doktorem Strange'em. Jednak tego, tego nie robi, on ma w to w***ane. Wraca, ponieważ cały czas świnie, człowieku, na samoobsługowej kasie pip, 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 k***a, skanują złoto i widzisz, wyrzucili mu przedmioty. One na samo... I on teraz przychodzi, siema i już ma piętnaście pereł, człowieku, w eku. On już może wyp***ać stąd, rozumiesz? Bo on już może, tylko teraz jest potrzebna forteca. Ale jemu jest mało, on jeszcze k***a, bierze więcej pereł, ponieważ wiadomo, chytra baba z Radomia, osiem, osiem pereł razem szesnaście. Teraz dasz śmieci, bo wiadomo, czasami babka kupi jakieś gówno w sklepie, więc masz to w***ne. Robisz łóżka, po co ci łóżka? Bo zabijasz tym smoka. Jakim cudem łóżkiem zabijasz smoka? Ja pak, wiadomo, że tak robisz. Idziesz dalej, więcej pereł, więcej pereł, już jest w krzyku trzydzieści pereł, rozumiesz, o co chodzi? Teraz musimy szukać fortecy. Jeb, perła w gdzieś poleciała, ale mamy, Jezus Maria, półtora serca. Czekasz, aż się trochę H P zregeneruje, bo kupujesz sobie łososia i bum! Zobacz, nóżka fortecy. Ty już k***a, jest, człowieku, trzecia minuta, to już za na fortecy. I jedziesz. Trzy serca. To jest, człowieku, to jest sytuacja, w której ja umieram, ale on rzuca perłę, ma w to w***bane i się Jezus Maria, widziałeś to, co się stało? Prawie się k***a spolił człowiek, ale nie, teraz, teraz widzę, on nagle robimy TikToka, już nie robimy TikToka. Teraz idziemy k***a blazy szukać. I on szuka blazów, mały F O V, żeby wiedzieć, gdzie są. Wie, jak co się dzieje, ale generalnie znalazł blazy. Czyli dobrze, czyli mu wyszło. I teraz rzuca Fire Resist potkę, bo blazy to, widzowie, ogniste potwory i teraz mogą mu obstać pałę. Nic mu nie mogą zrobić. BUM! Zabija, ale nie dostał pałki, widzowie. Potrzebuje ile pałek? Wyp***czyk łóżkiem siebie, detonuje się. Nie, nie detonuje się. Robić więcej miejsca, żeby spawner miał więcej miejsca, żeby zespawnować blazy i już trzy blazy na miejscu, jedna pałka.
Dalej jedna pałka, ch**, R N G, ale nie możemy mieć pretensji o R N G, jak brat wyjął wiadro do wody i się musiał wrócić po to. Gra teraz go skarciła tym, ale nieważne, ponieważ robimy więcej łóżek, więcej wełny, więcej wszystkiego, more power, more energy. Łuk robimy, człowieku, z dół normalnie budujemy chyba zaraz zamek. Pyk, kolejna perła. Pyk! Nie ma perły. K***a, R N G, k***a, widzowie, tyle blazów, dwie, dwie pałki. To byłby, szanowni państwo, rekord świata, gdyby tylko Bozia dała, ale Bozia nie daje, ponieważ Bozia... Widzisz, i znowu nie ma pały! Dobra, halo? On w tym momencie już wyzywa tą grę i mówi, że tą grę i w sumie trochę ma rację. Kurwa, ile tych pałek? Cztery? Tragedia, tragedia. I teraz? Teraz, widzowie? Teraz? Wypijamy na chwilę, widzowie, na chwilę wypijamy z piekła. Noted. Żeby rzucić perłę i sprawdzić, w którym kierunku jest portal do smoka. Bo nie możemy tego sprawdzić w piekle, ponieważ w piekle jest za ciepło. I teraz patrzcie, patrz to. Wchodzimy na chwilę, postawimy łódkę i ją wyjemy, wiadomo. To nie jest szanty bitwa. I patrz to! Pyk! Bum! W tamtym miejscu, ale teraz co się dzieje? Teraz twój stary okazało się, że jest informatykiem k***a, inżynierii wstecznej i tutaj, człowieku, masz flagę, człowieku, jakąś błękitno-różową, człowieku, ponumerowaną jeden, jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, dwanaście, ale to sprawia, że ty już w sumie wiesz, gdzie jest portal do smoka, ponieważ robisz jakąś k***a, pixel perfect, bum, już k***a, wiesz, gdzie jest. Zmieniasz fowa na sto cztery i wracasz po tą perłę, bo ona już ci nie jest potrzebna, wiesz, o co chodzi, teraz, do sprawdzenia. Więc wracasz się, a po co po pałki, k***a, potrzebujesz więcej pałek, wiesz, o co chodzi? Jak najbardziej. Bum, bum, robimy TikToka, nie robimy TikToka, jasne, ale już Blaze nas czekają i je teraz napalamy, widzowie. Bum! Pała kolejna, chyba pała kolejna, też musiał sprawdzić, wiadomo. O Jezus, jest pała! Człowieku, ta gra wygląda, jakbym człowieku był P S D, normalnie F O W taki, ja p-. Ja widzę, człowieku, co jest za moimi plecami, nie, nie mając oczu za plecami. I teraz bum! I on już wie, widzowie, że musi zrobić portal w minus dwieście siedemdziesiąt na minus czterdzieści. Ponieważ ma haksy. Ale legalne. Robi portal, człowieku, pół H P ma. I patrz to! Bum! On już jest w fortecy ze smokiem. TikTok. Siemano. Lajkujemy, tapujemy. I teraz... Teraz jest... Zna- już jest portal. Ja jakie R N G. W tym momencie... Ale nie, ponieważ się respimy z full H P. On tak naprawdę się wyleczył. Postawił sobie łóżko, z***ał się i bum! K***a, perła na smoka. Perła do góry! Ja p***, co się dzieje?
On, człowieku, on nie czeka na smoka, to smok czeka na niego. Tutaj jest robiony, człowieku, wywar i nagle... Jezus! I nagle... Jeb! Raz, człowieku, z łuku jeszcze w ogóle mu dopierdolił. Dwa łóżka, nie wiem, co się od... generalnie Legolas X, k***a, OnlyFans, bo nie wiem, jest łóżko, łuk, a nagle gotujemy wywar, smok jest rozjebany, k***a, i lecimy w dół, nie ma najmniejszego problemu. Człowieku łódką, pyk! Jest po grze, rozumiesz, o co chodzi? Chłop jeszcze narysuje f... Nie, on, człowieku, coś zrobił. Czy to coś dało? Nie. Teraz narysował BUM! siedem, piętnaście albo szesnaście. What a goat! What a goat, szanowni państwo. Polak. Polak rodak. Jak najbardziej. Polak rodak. W dla niego. Piękny run, piękny run.